Z nami dzisiaj jest tutaj Blanka Popławska, która jest sercem, duszą i mózgiem Klubokawiarni Pożyteczna. Blanko, dlaczego Klubokawiarnia Pożyteczna jest tak bardzo pożyteczna?
Myślę, że pożyteczna jest pożyteczna z wielu względów. Po pierwsze, jest to miejsce stworzone dla młodych ludzi z niepełnosprawnością intelektualną. Pracuje obecnie tu 14 takich osób. Jest pożyteczna dla tak zwanych zdrowych ludzi, żeby oswoiła obcego, czyli żeby zobaczyła, że osoby z niepełnosprawnością potrafią kochać, potrafią czuć, potrafią się rozwijać, potrafią być bystre i inteligentne. Zakładając pożyteczną, nie sądziliśmy, że potrafimy udowodnić, że niepełnosprawność nie wyklucza z życia.
Znamy się już od kilku lat.
Tak.
Nie pamiętam od ilu, ale była taka sytuacja, kiedy EMIGRA miała się nie odbyć i myśmy szukali miejsca, gdzie moglibyśmy zakończyć emigrę i byliście na tyle serdeczni i szlachetni, że daliście właśnie nam Klubokawiarnię Pożyteczną na rozdanie nagród kolejnej emigry. Wiem, że tutaj można codziennie przyjść, poza okresem pandemii. Macie najlepsze ciasta w mieście i podobno najlepsze pielmieni.
Dziękuję.
Piotr Latałło przylatuje regularnie z Chicago i wpada do Was.
To prawda?
Ale poza tym, że jesteście kawiarnią, organizujecie liczne imprezy, macie też teatr.
Ponieważ oprócz klubu kawiarni funkcjonuje również spółdzielnia socjalna i fundacja Też Chcemy Być, która prowadzi Akademię Umiejętności, w której uczą się osoby z niepełnosprawnością intelektualną. W tej chwili to jest 30 osób. Część pracuje w kawiarni, część tylko się uczy i wiemy, że kształcenie ustawiczne połączone z rehabilitacją postacią pracy daje niezwykłe efekty. 3 lata temu założyliśmy Teatr Potrzebny. W tej chwili jesteśmy w próbach do Folwarku Zwierzęcego. Spektakle te są naprawdę niezwykłe, ponieważ kiedy patrzyłam na naszych aktorów z niepełnosprawnością w czasie spektaklu, aktor zawodowy zakłada maskę, kiedy wchodzi na scenę. Natomiast zaobserwowałam, że nasi aktorzy tę maskę zdejmują, ponieważ na co dzień oni są ubrani w mnóstwo masek, ponieważ mają świadomość swoich niepełnosprawności i dysfunkcji. Czas spektaklu dla nich to jest czasem otwarcia siebie. Potrafią przekazać swoje uczucia, pokonać swoje lęki, swoją niską samoocenę. Naprawdę bardzo to jest niezwykle potrzebny teatr.
Nie wiem, czy mogę dotknąć tego tematu, ale pozwolę sobie. Wiem, że jesteś mamą dwóch wspaniałych synów i właściwie to było początkiem, bo kiedyś pracowałaś w filmie i w mediach polskich.
No tak się zdarzyło. Ja tak, oczywiście mam dwóch synów i kiedy zaś ktoś mnie pyta, jak to się zaczęło, że tu założyliśmy fundację i klubokawiarnię, mówię, że to się wszystko zaczęło przez Pawła i dzięki Pawłowi. Ponieważ ja również nie wiedziałam, że jestem w stanie stworzyć taką organizację, która już jest na mapie Warszawy, która ma coraz więcej ludzi, którzy odwiedzają to miejsce, że jesteśmy znani, że ludzie widzą, że niepełnosprawność naprawdę nie jest czymś, czego nie można ogarnąć, że to nie są ludzie, z którymi nie ma kontaktu. Dzięki temu, że takie miejsce jest w Warszawie, przychodzą tu ludzie naprawdę z różnych środowisk. No naszym mottem to jest klubokawiarnia gościnna dla wszystkich. Tu przychodzą ludzie niezależnie od swojego wyznania, koloru skóry, poglądów politycznych, poziomu zamożności i poziomu intelektualnego. W tej chwili na przykład mamy uchodźczynię, która jest na stażu u nas. To jest kobieta, która musiała uciec z jednego z krajów. I proszę mi wierzyć, że kiedy było spotkanie właśnie z nią dla naszych pracowników, były niezwykle mądre pytania i to było niezwykle ważne wydarzenie dla obu stron.
Polacy przyjeżdżając do Polski bardzo często przyjeżdżają do Warszawy i przychodzą właśnie na Nowy Świat i na Krakowskie Przedmieście. Zapraszamy wszystkich Polaków z zagranicy. Wpadnijcie do Pożytecznej. Emigra chce być pożyteczna, warto tu przyjść, zobaczyć, jak funkcjonuje klubokawiarnia Pożyteczna.
Jeszcze chciałabym podziękować na koniec pani. Ja nie znam nazwiska tej osoby. Przed laty przyszła do nas pani, która mieszka w Stanach Zjednoczonych i po kilku miesiącach przysłała nam własnoręcznie namalowaną fotografię, obraz balkonu z parasolkami. Bardzo dziękuję tej pani, jeżeli nas ogląda.
Wejdźcie na Nowy Świat, poszukajcie parasolek, a tam już będzie pożyteczna.